Ląd zaginiony. Nazajutrz, 19 lutego, przyszedł do mnie Kanadyjczyk. Spodziewałem się tych odwiedzin. Miał minę człowieka bardzo zawiedzionego. Cóż teraz będzie, panie? Cóż robić, kochany Nedzie? Los przeszkodził nam wczoraj. Otóż to, ten przeklęty kapitan musiał się zatrzymać właśnie w chwili, w której mieliśmy opuścić jego statek. Musiał wstąpić do swego bankiera. Swego bankiera? A raczej do swego banku. Chcę mówić o oceanie, w którym bogactwa kapitana są bezpieczniejsze niż by były w kasie państwa. Opowiedziałem Kanadyjczykowi, co zaszło wczoraj, w nadziei, że to może mu wybije z głowy chęć opuszczenia kapitana. Ale taki był skutek mego opowiadania, że Ned bardzo zaczął żałować, iż on także nie należał do wyprawy na pole bitwy pod Wigą. Zresztą, dodał, przecież nie wszystko jeszcze się skończyło. Jeśli oszczep chybił celu teraz, to trafi innym razem. Jeśli trzeba, to dziś jeszcze wieczorem. W jakim kierunku płynie Nautilus? Zapytałem. Nie wiem, panie, odpowiedział. Więc dowiemy się o tym w południe. Kanadyjczyk wrócił do Conseila, a ja ubrałem się i poszedłem do salonu. Nie zadowolił mnie kompas. Nautilus płynął na południo-zachód, więc odwróciliśmy się od Europy. Z pewną niecierpliwością czekałem chwili, w której położenie statku będzie oznaczone. Około 11:30 zbiorniki wypróżniono, a statek wypłynął na powierzchnię. Wybiegłem na platformę, Ned już mnie uprzedził. Nie było już widać ziemi, tylko morze niezmierzone na wszystkie strony. Na widnokręgu słaniało się kilka żagli. Zapewne były to statki płynące aż do przylądka San Roque, by znalazłszy tam wiatr przyjazny, okrążyć z jego pomocą przylądek Dobrej Nadziei. Pochmurno było. Zdawało się, że zbiera się na burzę. Ned, pałający gniewem, usiłował przebić wzrokiem mglisty widnokrąg. Zdawało mu się ciągle, że za tą mgłą zobaczy upragnioną ziemię. Słońce pokazało się w południe na chwilę. Skorzystał z tego porucznik statku, by oznaczyć położenie. Po czym, ponieważ morze zaczynało się burzyć, zeszliśmy pod pokład i wejście zamknięto. W godzinę potem widziałem na mapie oznaczone położenie Nautilusa. Znajdował się pod 16 stopniem 17 minutą długości, a 33 stopniem 21 minutą szerokości. O 150 mil od najbliższego lądu. Nie było co myśleć o ucieczce. Łatwo zgadnąć gniew Kanadyjczyka, gdy się dowiedział o naszym położeniu. Co do mnie? To nie martwiłem się zbytnio. Miałem nawet wrażenie, że mi kamień spadł z serca. Mogłem więc stosunkowo spokojnie wrócić do zwykłej mojej pracy.
Wieczorem, około godziny 11, zaszedł do mnie zgoła niespodzianie kapitan Nemo, pytając, czy nie jestem zmęczony po nieprzespanej nocy. Jeśli tak, to może pan zechcesz zrobić wycieczkę arcyciekawą. Z całego serca, kapitanie. Bywałeś pan na dnie morskim za dnia i przy świetle słonecznym. Nie zechciałbyś pan zobaczyć, jak też wygląda w nocy? I owszem, będzie to męcząca przechadzka, uprzedzam pana. Trzeba będzie iść długo i wspinać się pod górę. Drogi są tam nieosobliwie utrzymane. Zaciekawiasz mnie, kapitanie, i tym chętnie pójdę. To chodźmy, profesorze, ubrać się w skafandry. Przybywszy do szatni, zrozumiałem, że ani moi towarzysze, ani ludzie z załogi statku nie wybierają się z nami na wycieczkę. Kapitan Nemo nie proponował mi nawet, by zabrać ze sobą Neda lub Conseila. Szybko przywdzialiśmy ubiory nurków, umieszczono nam na plecach zbiorniki, obficie napełnione powietrzem, ale lampy elektryczne nie były przygotowane. Zwróciłem na to uwagę kapitana. Byłyby zbyteczne, odpowiedziałem. Myślałem, żem źle słyszał, ale nie mogłem powtórzyć spostrzeżenia, bo kapitan miał już głowę w kuli metalowej. A gdy i moją przybrano podobnie, uczułem, że mi włożono w rękę okuty kij. A w parę minut potem, po zwyczajowych zabiegach, stanęliśmy na dnie Oceanu Atlantyckiego, o 300 metrów pod jego powierzchnią. Nadchodziła północ. W wodzie było bardzo ciemno, ale kapitan pokazał mi w odległości czerwonawy punkt, jakąś szeroko rozlaną światłość o 2 mile blisko od Nautilusa. Co to był za ogień? Czym się zasilał? Dlaczego i w jaki sposób istniał wśród płynnego żywiołu? Nie umiałbym powiedzieć. Dosyć, że nam przyświecał, prawda? Ale trochę blado, ale dostatecznie, by coś widzieć w ciemnościach. Pojąłem, że przyrząd Ruhmkorffa byłby nam rzeczywiście niepotrzebny. Ja i kapitan Nemo szliśmy obok siebie, prosto na widziane światło. Grunt równy wznosił się nieznacznie. Za pomocą lasek tęgie dawaliśmy kroki, ale droga szła niesporo, bo nogi więzły nam często w rodzaju błota i sprzęgniłych wodorostów, usianego płaskimi kamieniami. Posuwając się naprzód, usłyszałem nad głową szmer wzmagający się niekiedy i podobny do uporczywego dreptania. Wkrótce zrozumiałem jego przyczynę. Był to deszcz gwałtowny, padający z pluskiem na powierzchnię fal. Mimo woli przeszło mi na myśl, że deszcz ten mnie przemoczy. Musiałem się roześmiać na to przypuszczenie dziwaczne, przypomniawszy sobie, że przecież jestem już w wodzie. Ale, powiedziawszy prawdę, gdy się jest w skafandrze, nie czuje się żywiołu płynnego i ma się wrażenie przebywania w atmosferze, tylko nieco gęstszej od atmosfery na powierzchni Ziemi, w tym rzecz.
Po półgodzinnym pochodzie grunt stał się krzemienisty. Meduzy, skorupiaki mikroskopijne, pierze morskie oświecały go lekko swą fosforescencją. Stosy głazów pokryte były milionami zwierzokrzewów i gąszczem wodorostów. Nogi się ślizgały na mchu morskim i gdyby nie kij okuty, byłbym nieraz upadł. Gdym się oglądał, dostrzegłem ciągle błyszczącą latarnię na Nautilusie, ale coraz niewyraźniej. Owe kamienie, którymi, jak wspomniałem, osiane było dno oceanu, leżały w pewnym porządku niezrozumiałym dla mnie. Dostrzegłem jakieś olbrzymie bruzdy ginące w odległości i których długości nie można było ocenić. Zastanawiał mnie też inny jeszcze niezrozumiały szczegół. Zdawało mi się, że moje ciężkie ołowiane podeszwy druzgocą jakąś ściółkę z kości, głucho trzaskającą pod nogami. Po jakiejże szliśmy równinie? Byłbym się pytał o to kapitana Nemo, ale nie znam jeszcze tego języka na migi, za pomocą którego rozmawiał ze swoimi towarzyszami podczas podmorskich wycieczek. Tymczasem blask czerwonawy, do którego dążyliśmy, wzrastał i zalewał przestrzenie. Obecność tego ogniska wśród wody zaciekawiała mnie mocno. Byłże to jakiś wpływ elektryczny, czy może zbliżałem się ku zjawisku przyrody nieznanemu jeszcze uczonym na ziemi. Albo może, bo i to przyszło mi na myśl, ludzie wpływali czymże na ten pożar. Może pod tymi warstwami wody spotkam towarzyszów, przyjaciół kapitana Nemo, żyjących jak on w sposób niezwykły i których chciał odwiedzić. Może tam spotkam całą kolonię wygnańców, którzy nie mogąc znieść rządów ziemskich, szukali niepodległości na dnie oceanu i znaleźli ją tam. Wszystkie te myśli szalone, niedopuszczalne, prześladowały mnie. W tym usposobieniu umysłu, podniecany ustawicznie szeregiem cudów ukazującym się moim oczom, nie byłbym się zdziwił, odkrywając na dnie morskim jedno z tych miast podwodnych, o jakich marzył kapitan Nemo. Droga nasza rozjaśniała się coraz więcej. Biaława światłość błyszczała na szczycie góry w wysokości jakichś 800 stóp. Ale był to tylko odblask światła w kryształowych pokładach wodnych.
Ognisko, niepojęte źródło tej jasności, znajdowało się z drugiej strony góry. Kapitan Nemo szedł śmiało w tym labiryncie kamienistym na dnie Atlantyku. Znał widać ponurą tę drogę i nie lękał się zabłąkać. Postępowałem za nim z niewzruszoną ufnością. Zdawał mi się być geniuszem morskim, a gdy postępował przede mną, podziwiałem rosłą jego postać, rysującą się ciemno na świetlnym tle widnokręgu. Mogło być około pierwszej po północy. Przybyliśmy po pierwszej krawędzi góry. Ale żeby na nią się dostać, trzeba było ruszyć ścieżkami gęstego lasu. Tak jest, lasu obumarłego, bez liści, bez soków, skamieniałego, pod działaniem wód, z którego tu i ówdzie strzelały sosny olbrzymie. Jakbym widział niepowalony jeszcze węgiel kamienny, trzymający się korzeniami i w pozapadanym gruncie. Gałęzie tych drzew, niby delikatna koronka z czarnego papieru, rysowały się wyraźnie na sklepieniu wód. Wyglądało to jakby przyczepiony do stromych gór harcu las, ale las zatopiony. Ścieżki okryte były mchami i wodorostami, wśród których mrowił się świat skorupiaków. Szedłem, wspinając się na skały, przekraczając leżące pnie, rozrywając pnącze podmorskie, kołyszące się od drzewa do drzewa, przestraszając ryby sunące od gałęzi do gałęzi. Zaciekawiony, nie czułem zmęczenia. Kroczyłem za mym nieznużonym przewodnikiem dalej. Znów majaczyły wieże naturalne, wielkie ściany ścięte pionowo jak bastiony i nachylone pod kątem, jakiego nie dopuszczałyby prawa ciążenia na powierzchni ziemi. Ale cóż się dziwić, czy ja sam nie odczuwałem skutków różnicy między gęstością powietrza i wody, dzięki której pomimo mego ciężkiego odzienia, bani metalowej otaczającej głowę, podeszew ołowianych przy obuwiu, wdzierałem się na pochyłości niezwykle strome i przebiegałem je niemal ze zwinnością i lekkością kozła skalnego lub kozicy. Czuję, że opis tej wycieczki podwodnej nie będzie się zdawał prawdopodobny. Opowiadam rzeczy na pozór niemożliwe, które przecież są istotne, niezaprzeczone. Nie marzyłem przecież, widziałem i czułem. W 2 godziny po opuszczeniu Nautilusa przebyliśmy linię drzew. O 100 stóp nad głowami naszymi sterczał szczyt góry, zasłaniającej nam źródło świetlnego promieniowania, znajdującej się z drugiej strony. Gdzieniegdzie przesuwały się krzaki skamieniałe, pokrzywione dziwacznie.
Ryby wysuwały się spod naszych nóg jak ptactwo wypłoszone z wysokiej trawy. Skalisty grunt poprzedzielany był nieprzebytymi załomami, głębokimi grotami, niezgłębionymi otworami na dnie, których słychać było poruszające się potężne ciała. Krew mi zbiegła do serca, gdym zobaczył macki olbrzymiego mięczaka zastępującego mi drogę, albo jakieś kleszcze straszliwe, zwierające się ze zgrzytem w ciemnicy jam. Tysiące punktów świecących błyszczało wśród ciemności. Były to oczy ogromnych skorupiaków, siedzących w swych kryjówkach, potężnych homarów, powstających jak halabardziści, poruszający swe łapy z odgłosem przesuwanego żelastwa, krabów niezmiernych, spoczywających jak działa na lawetach, strasznych głowonogów, z których splątane długie macki wyglądały jak żyjący splot wężów. Nie znałem jeszcze tego świata olbrzymiego, do jakiegoś rodzaju zaliczyć te stworzenia stawowate, dla których skała stanowiła drugi niejako pancerz. W jakiś sposób zagadkowy przyroda pozwala im tak wegetować, od ilu wieków żyją one w zapadłych warstwach oceanu. Nie było czasu zatrzymywać się. Kapitan Nemo, oswojony z tymi strasznymi zwierzętami, nie zważał na nie. Nowe czekały nas niespodzianki. Zaraz na pierwszym tarasie góry, na którąśmy się wspinali, zarysowały się przed nami malownicze ruiny, już wyraźnie pokazujące, że pochodziły z ręki człowieka, a nie stwórcy. Nagromadzenia kamieni tworzące zarysy zamków i świątyń rozciągały się szeroko, pokryte było to wszystko światem kwitnących zwierzokrzewów. Mchy i wodorosty, niby bluszcze, pięły się około tych ruin i odziewały je jakby płaszczem roślinnym. Cóż to była za część świata? Kto poustawiał te skały i kamienie, jakby na uroczyskach przedhistorycznych? Gdzież mnie przyprowadził ten fantasta kapitan Nemo? Byłbym się go pytał, ale nie mogłem tego zrobić, więc go zatrzymałem, chwytając za ramię, ale on tylko wstrząsnął głową i pokazując mi najwyższy szczyt góry, zdawał się mówić: chodź dalej, chodź jeszcze. Poszedłem. Jednym zamachem w kilka minut wspięliśmy się na szczyt wyższy od okolicznej masy skalistej o jakie 10 lub 12 metrów. Spojrzałem w stronę, którą przebyliśmy. Góra nie wyżej się wznosiła nad 700 lub 800 metrów nad płaszczyznę.
Po drugiej jednak stronie góry równina znajdowała się o wiele, wiele razy niżej. Wzrok mój sięgał daleko i obejmował przestrzeń oświetloną gwałtownymi wytryskami rozżarzonej masy. Ta góra była wulkanem. O 50 stóp poniżej szczytu wypływała z krateru rzeka lawy, rozlewającej się ognistymi kaskadami w otaczającym ją wodnym żywiole. A nad wszystkim wznosiła się ulewa z kamieni i żużli. Wulkan ten zdawał się być niezmierną pochodnią i oświetlał niższą płaszczyznę aż do granic widnokręgu. Powiadam, że krater podmorski wyrzucał lawę, a nie płomienie. Płomieniom bowiem potrzeba tlenu z powietrza, a pod wodą go nie ma. Potoki zaś lawy, mające same w sobie pierwiastki gorzenia, mogą się rozpalić do białej czerwoności, walczyć zwycięsko z otaczającym je płynnym żywiołem i ulatniać się w zetknięciu z nim. Gwałtowne prądy unosiły wywiązujące się gazy, potoki lawy spływały aż do podstawy góry tak, zupełnie jak materie wyrzucane z Wezuwiusza na Torre del Greco. Istotnie, patrzyłem na miasto zrujnowane, zapadłe w gruzy, zwalone, o dachach podruzgotanych, świątyniach zgniecionych, łukach i sklepieniach rozbitych, kolumnach powalonych na ziemię, a we wszystkich znać było proporcje pewnego rodzaju architektury toskańskiej. Tam oto widnieją resztki olbrzymiego wodociągu. Tutaj wzniesienie obmurowane Akropolu, a wśród niego lekkie kształty Panteonu. Ówdzie ślady bulwaru, jakby otaczającego niegdyś starożytny port na brzegach zanikłego morza, a w nim okręty handlowe i trójrzędowe statki wojenne. Dalej jeszcze rysowała się długa linia zwalonych murów. Znać było opustoszałe ulice, niby pogrzebana pod wodą Pompeja, którą kapitan Nemo wskrzesił dla mnie. Gdzie ja więc jestem? Na co patrzę? Za jakąkolwiek cenę pragnąłbym się o tym dowiedzieć. Chciałem mówić i już brałem się do zerwania sobie z głowy otaczającej ją kuli metalowej. Ale powstrzymał mnie kapitan Nemo, a podniósłszy kawałek kamienia kredowego, podszedł do skały z czarnego bazaltu i nakreślił na niej jeden wyraz. Atlantyda.
Błyskawica przeniknęła mój umysł. Atlantyda. Starożytna Meropida u Teopompa. Atlantyda Platona. Ten ląd, którego istnieniu zaprzeczali Orygenes, Porfiriusz, Jamblique, Anvil, Malte-Brun, Humboldt, biorąc wieści o jego zniknięciu za legendę. Ląd, którego istnienie kiedyś przypuszczali Posidoniusz, Pliniusz, Ammianus, Marcelinus, Tertulian, Egiel, Scherer, Tournefort, Buffon, Averarc. Ląd ten miałem teraz przed sobą i widziałem na nim niezaprzeczone ślady jego niegdyś istnienia. Tu więc była ta ziemia, pochłonięta dziś, a istniejąca niegdyś z zewnątrz Europy, Azji i Libii, Afryka starożytna. Z zewnątrz kolumn Herkulesa, Gibraltar, ląd, na którym żyło potężne plemię Atlantów, z którym starożytni Grecy pierwsi widzieli wojny. To właśnie Platon zapisał w swych dziełach wielkie czyny z owych czasów bohaterskich. Jego dialog Timeosa z Critiasem napisany był, można powiedzieć, pod natchnieniem Solona, poety i prawodawcy. Pewnego dnia Solon rozmawiał z kilku mądrymi starcami z Sais, miasta istniejącego już od 800 lat, jak o tym świadczyły roczniki jego, wyryte na poświęconych murach świątyni. Jeden z tych starców opowiadał dzieje innego miasta, o 1000 lat starszego. Pierwsza owa osada ateńska, licząca 900 wieków, napadnięta była i w części zniszczona przez Atlantów, którzy, jak mówił ów starzec, zamieszkiwali ląd obszerniejszy od Azji i Afryki razem wziętych, zalegający przestrzeń od 12 do 14 stopnia szerokości północnej. Panowanie tego ludu rozciągało się aż do Egiptu. Chciał też zawładnąć Grecją, ale musiał ustąpić przed nieugiętą obroną Hellenów. Od tego czasu wieki upłynęły. Nadeszła katastrofa żywiołowa, powódź, trzęsienie ziemi. Jednej doby starczyło, by zaprzepaściła się starożytna Atlantyda, której najwyższe szczyty Madeira, Wyspy Azorskie, Kanaryjskie i Przylądka Zielonego widoczne są dziś jeszcze. Historyczne te wspomnienia ocknęły się w mej pamięci na widok napisu skreślonego ręką kapitana Nemo. Dziwnym, wiedzionym przeznaczeniem deptałem więc jedną z gór owego niegdyś lądu stałego. Dotykałem ręką własną ruin tysiącowiecznych i współczesnych epokom geologicznym. Stąpałem tam, gdzie stąpili współcześni pierwszego człowieka. Moim ciężkim obuwiem druzgotałem szkielety zwierząt z czasów bajecznych, resztki życia niegdyś osłanianego cieniem skamieniałych dziś lasów. Czemuż dla braku czasu nie mogłem zstąpić z urwistych spadzistości tej góry, przebiec w całości ląd ten niezmierny, który zapewne łączył niegdyś Afrykę z Ameryką, odwiedzić potężne miasto przedpotopowe. Może by jeszcze znalazł wojowniczej sławy pełen Makhimos, pobożny grób Eusebe, którego olbrzymi mieszkańcy żyli wieki, a tak byli mocni, że nagromadzili owe głazy opierające się dziś jeszcze działaniu wód. Być może, że nadejdzie dzień, w którym zjawisko, jakie wybuchowe, wywiedzie znów na światło dzienne, na światło słońca, pochłonięte zwaliska. Wszak wskazano miejsca licznych w tej okolicy wulkanów podmorskich. A nieraz okręty płynące po tych wodach doświadczały wstrząśnień od spodu idących. Słyszano głuche odgłosy walki żywiołów toczącej się w wód głębinach. Znajdowano popioły wulkaniczne wyrzucane z łona morskiego. Dziś jeszcze grunt szarpany jest tam aż do równika siłami plutonicznymi. Któż zaręczy, że wierzchołki gór podwodnych wyrosły z materii z łona ich wybuchającej, układającej się kolejno w coraz wyższe warstwy, nie wychylą w odległej przyszłości czoła swego z wód oceanu. Gdym tak marzył i usiłował w pamięć sobie wrazić szczegóły tego podmorskiego krajobrazu, kapitan Nemo, oparty o omszały słup pomnikowy, stał nieruchomy, jakby skamieniał w niemym zachwycie. Czy i on myślał o zaginionych pokoleniach i pytał się ich o tajemnicę istnienia ludzkiego? Może w tym to właśnie miejscu kąpał myśl swoją we wspomnieniach historycznych i tonął w życiu starożytnym, nie chcąc mieć nic wspólnego z nowożytnym. Cóż bym dał, by znać jego myśli, pojmować je i podzielać? Całą godzinę pozostaliśmy na tym miejscu, rozpatrując się w szerokiej równinie, przy świetle law bardzo silnym niekiedy. Wrzenie wewnątrz góry wstrząsało jej zwierzchnią skorupę. Odgłosy z głębi, niesione wyraźnie przez ten żywioł płynny, z majestatyczną rozbrzmiewały pełnością. Księżyc ukazał się za chwilę, a promienie jego przenikające masę wód rzucały blade światło na ląd zatopiony. Nieopisany widok. Kapitan powstał, spojrzał raz jeszcze na niezmierzoną równinę i dał znak ręką, bym szedł za nim. Szybko zeszliśmy z góry. Przeszedłszy kamienny las, zobaczyliśmy znów światło Nautilusa, błyszczące w oddaleniu jak gwiazda. Na nie prosto kapitan skierował swe kroki i przybyliśmy na pokład w chwili, gdy pierwsze barwy jutrzenki zabieliły powierzchnię oceanu.